Zdjęcie powiększone i zobacz, co się dzieje, kurwa, już. Z kawałków, kurwa, na aparat tu uchwycisz, bo to jest, to jest budynek, nie? Zrobiłem. Co się dzieje, kurwa, jak już miasto w ogóle, to jest z kawałków takich posklejane. To jest nasza, nasza rzeczywistość, to jest wszystko. Co chcesz, to zrobisz na zdjęciu. Mordę zobaczysz, tam wyjmiesz z każdego zdjęcia, zauważyłem już, że mogę co chcesz uzyskać jakby, no.
Mówiące, coś tam widzące. Że wiesz, że dokładnie jest tak, jak powinno być i idealnie.
No tak, i wtedy takie siarki masz na tym, takie małe te oświecenia, nie? Często chodzimy sobie razem na tym, na, na Krasińskim, na plac zabaw. To znam takich znam ludzi z siedemdziesiątych lat czasami, takich starszych. Ja im opowiadałem, jak to było o gangusach, o tym, jak to było. Zdjęcie powiększone i zobacz, co się dzieje, kurwa, już.